E, no właśnie jest u nas akcja. Pała przygotowana. Trzymaj, Natalia.
Ale to mało, to trzeba wziąć ten. Gdzie jest... Yy...
I mamy tutaj węża.
Mamy węża podobno.
Gdzie jest maczeta? Bo to maczetę trzeba.
Pod tym, pod, pod kurnikiem.
Nie wiem, w którym miejscu jest, bo to jest ten zielony.
Mamy tutaj węża tego. Marcin...
A weź uderz w krzaka.
Tu jest, dobra, jest, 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 widzę.
Masz go?
Jest, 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 jest. Poczekaj, ja nie ruszam, już go. Widzisz? Na słupie takie centeczki zielone, a poczekaj, nie, ale nie widzę,
Tak, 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 tak.
Ale ładny.
nie widzę. Jest, jest, zobacz.
Jest, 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 jest. Patrzcie, patrzcie jak idzie.
Patrzcie. Świetnie.
No świetnie ty, no świetnie jak cholera.
Patrz, patrz, idzie do ten, do Marcina na palmę.
Spójrzcie, tak.
Proszę, ale ty jaki skubaniec.
Jest teraz na palmie.
No tak.
Ja nie wierzę, ty, że on tak zasuwa.
Mówię ci, ogonem po prostu smyrnął mnie po policzku. On był wchodził na górę akurat po prostu. Jezu, ja jak odskoczyłem, pomyślałem, że po prostu się...
O kurde.
<laughs> Muszę iść zmienić majtki, no.
No ale co my mamy z nim zrobić teraz? To przecież nie
No ja nie
Na
możemy.
wiem, ja nawet on...
obiad! Wal na obiad.
Ja nie wiem, czy on jest, wiesz, czy jest, czy jest niebezpieczny, czy nie.
No tak.
A nie, bo my robimy dietę antymięsną.
Nie wiem, gdzie on jest teraz.
Na palmie.
A który?
Na palmie, ale on...
Z jednej na drugą przechodził.
Czy on, wiesz, bo tam jest jedna pechowo e, gałąź z tej palmy przechodzi do mnie tu do tej strony.
No właśnie.
A kto tutaj jest? A śmieszek? Jest śmieszek?
Widzisz go?
Nie, nie, nie.
On jest tak, słuchaj.
Dobry kamuflaż, co?
No.
Tato mnie tak liże. Przedstaw się ładnie. Kto to jest? Kim jesteś? Śmieszkiem? Śmieszkiem.
Taki zielony, zielony z, z takimi centkami.
Czekaj, ja popukam tam.
Nie, weź nie pukaj, panie. Gdzie ja tu ucieknę?
<laughs>
Ale nie widzę go, słowo daję.
Już się wtopił.
On, poza tym on tak zasuwa, że to jest, wiesz, my patrzymy się na tą jedną palmę, a on już może być zupełnie
I po co te koty są?
Koty mają...
Na co te koty? O, proszę. Prezes wywalone. Śmieszek liczy na jedzonko. O, proszę, Prambaj się już ustawia do ataku.
Ja sobie śmieszny śmieszny, ale jak ten wąs wyskoczył, to powiem ci, przeszło mi wszystko.
Przyszło. Natalia. No i dobrze, i jaki mamy początek dnia dzisiaj? Wężowy. I tak, tak zostaliśmy po prostu...
Ale on ze strachu przed nami uciekał, więc to...
No tak, ze strachu przed nami. My się nie znamy na tych wężach. Nie wiemy, czy to jest jakiś jadowity, czy może tylko ukąsić i, i będzie po prostu tylko bolało, czy może z tego się zrobić jakaś większa, grubsza awantura. No po prostu ten wąż... No słuchajcie, no, no metalowy słup, no sami widzieliście.
Here.
We here.
And There is our neighbor and...
No właśnie rozmawiamy tutaj, sąsiad podjechał, bo patrzył, co my tutaj odwalamy i mówi, że ten zielony wąż, mówi, on nie zabije, ale macie sześć do ośmiu godzin totalnego bólu. Tak, i, i no po prostu ja w to nie wierzę.
Ale po ukąszeniu sześć godzin robi się czarna skóra w tym miejscu, gdzie ukąsi i trzeba szybko jechać do szpitala.
Tak.
Nie, człowiek nie umrze, ale sześć godzin silny ból, więc nie chcę sobie nawet wyobrażać tego.
I bardzo, bardzo, ale bardzo boli. Tak. Tak. No przed chwilą właśnie sąsiad, sąsiad podjechał. Nie udało mi się to na czas włączyć kamerę, gdzie on tam opowiadał to i... Ale mówi, jak jest ten zielony, bo on patrzył właśnie, ten sąsiad patrzył, co my, co my tu robimy.
Co my tu odstawiamy?
No i, i, i mówimy, że zielony wąż. I on mówi, właśnie nam tutaj tłumaczy, że jak jest ten zielony, to jest, mówi, niebezpieczny, nie zabije, ale po prostu strasznie boli. Tak to, taka sytuacja. No nic, będziemy musieli wziąć sekator i sekatorem powycinać.
Powycinać te krzaki nasze, bo jednak strach, nie?
No. No teraz już w ogóle mi tutaj się zrobiło. No ale nic, takie mamy.
Tak, tak, tak.
To nam się zaczął dzień, co?
Lubisz takie?
No tak. To jak u Hitchcocka. Najpierw wielkie kadzia boom, a później dopiero film się zaczyna.
Tak.
No mamy taki dzisiaj montowany dzień i przyjechaliśmy e, zobaczyć, czy jest możliwość zakupienia motoru, klika. E, bo tutaj jeden z panów ma z wypożyczalni, a gość Marcina, e, który no planuje jakby przedłużenie swojego pobytu tutaj, e, no chce kupić po prostu motor. Także szukamy teraz po mieście jakiegoś odpowiedniego. A że gość Marcina jest dużo wyższy niż ja, no to będziemy patrzyli coś pod ten wzór albo pod klika. Myślę, ale czyli takiego, no bo ten, te małe inne wszystkie pierdziele to raczej no nie dadzą rady. E, tak, taka akcja, o, tak sobie, tak sobie dzisiaj planujemy. Jesteśmy w kolejnym miejscu, które to tak jak właśnie cała Kambodża. Jak ktoś otworzy biznes, to zaraz masz obok sąsiada z takim samym biznesem. Tu można kupić motory. Tu można kupić motory i uwaga, zaskoczę was. Tam dalej też można kupić w wielu miejscach motory. To jest cała ta ulica, droga, szóstka. I po jednej i po drugiej stronie wszędzie są sklepy, gdzie można kupić motory. Motory, kaski, proszę bardzo. Także tego tutaj są. Następny, następny. O, przepraszam, tamten z rowerami. O. Także chodzimy sobie e, i sprawdzamy ceny. Sprawdzamy, co są w stanie nam zaoferować. E, no, ceny nowych to wam powiem, że potrafią za lekko zagiąć. Za klika trzy i pół tysiąca dolara. No to sobie, no to sobie cenią za nowego tutaj. No ale są jeszcze też inne opcje, tylko tak jak wspomniałem, gość Marcina jest osobą po prostu no, dużą, po prostu wielki człowiek, mężczyzna, facet, gość i musi mieć taki sprzęt, żeby po prostu to ogarniało jego posturę. A teraz tak w sumie zastanawiam się, czy takiego nie zaproponować od razu. Proszę bardzo. Kemping. Jest motor? Jest. No może nie automat. Ale co, zły by był? <laughs> Takim pancerfaustem, smokiem takim się bujnąć? No proszę. I pojemna skrzynia. Patrzcie gościa, normalnie przed chwilą, słuchajcie, po tym słupie jak mały pawian tam do góry. Teraz się przyczepił i wisi, a drugi gdzieś tam na drugiej stronie. Ale normalnie bez zabezpieczenia, bez niczego, jak w cyrku. Ninja, dosłowny ninja. A my tu przy słoniu. No i dobra, z tych wszystkich rzeczy trafiło na klika. Ładniejszy i mocniejszy od mojego, chociaż podobne kolory. No ale ten jest ewidentnie nowszy, mocniejszy. Także zakup udany, ruszamy. No, dzisiejszy dzień trochę szalony. Dużo się dzieje, bardzo dużo. E, mógłbym nakręcić z tego ze dwa odcinki, ale nie kręcę, no bo po prostu nie wszędzie mogę kamery jakby użyć. Widzę, że tu się porobiły dwie grupy jak zwykle. Jedna tutaj lata kury mniejsze, a tam w tle kury większejsze. Hello! Tarok przyjechała. Także na osiedlu spokój. A my robimy dzisiaj z gościem Marcina wypad w miejsce. U, zaraz zobaczycie. No i ruszyliśmy w miasto. O, sąsiedzi mają pełno kurek małych. U nas jeszcze na, za tą chwilą nic się nie dzieje w tych sprawach. Jaka droga. Ale już niedługo będzie tu. Jo, nie wierzę. Będzie wszystko ok, mam nadzieję. Jedziemy w nowe miejsce, także spróbuję wszystko wam przedstawić. Mata- Natalia jest w mieście. Eee, biega i robi zakupy dla e, żony naszego e, gościa, znaczy naszego, Marcina gościa, przepraszam. I e, no także ma tam swoje zajęcia kobiece, a my lecimy w inne. Znaczy, ło, co chłopaki łowią. No nie wiem, czy ja bym chciał tam się wpakować po dzisiejszej akcji z wężem. Czy ja bym się chciał wpakować tam.
O, coś, o, coś złapali, coś złapali. Także się tam dzieje. A my takim parowozem jedziemy. Dobra, mam nadzieję, że to dotrwa. No, już teraz już jest lepiej. No okej, to widzimy się na miejscu. No i trafiliśmy. Słuchajcie, jesteśmy w samym centrum Siem Reap. To jest dosłownie ten e, główny szpital tutaj zaraz przy e, Pub Street. I spójrzcie na tą ulicę. Tam jest asfalt, tam jest asfalt, a tu po prostu jest taka totalna kaszana. A nas chyba interesuje, nie wiem czy to. Dokładnie, muszę teraz się dowiedzieć, gdzie, gdzie my idziemy, w jakim kierunku się podążamy. Bo idziemy dzisiaj, uwaga, na masaż. Także, aha, idziemy tu. Także wbijam do masażowni dzisiejszego wieczora. I trafiliśmy w takie miejsce, Lotus Spa. Także tutaj siedzą panie, które zaraz będą się yy, dowiadywać, co my mamy tam za opcje. Tak wyglądają wszystkie warianty. No i zaczynamy działać. Relaksować się. Jest to masaż tradycyjny, czyli wyglądam jak mały, wściekły kmer. Ubrany jestem teraz w taki strój i także zaczynamy całą akcję. Także byliśmy tutaj na masażu Lotus Dream Spa i patrzcie tutaj, tu jest restauracja w takiej ulicy, w takiej... I cały czas podjeżdżają ludzie, cały czas podjeżdżają jakiś tuk-tuk i tu jest pełno białych ludzi. Normalnie w takim, no, zaułek diabła. Koniec świata jeszcze trochę, a tutaj pełno białych, no trochę Azjatów. No to git. Niech im się darzy. A ja po masażu, jak wymiętolony, jak dobry makowiec przed świętami. Super, bardzo profesjonalnie panie zrobiły. E, fajny lokal. E, masaż był typowo khmerski, nie jakiś tajski, gdzie mocno i tak dalej. Taki typowo khmerski. O, a my wychodzimy tu przy tym głównym szpitalu. Także idziemy na e, Soksanot. Może do Khmer Taste nawet coś przekąsić, chyba że coś po drodze dobrego znajdziemy. Teraz idziemy sobie, spójrzcie to, na Honda Shadow. Okej. Honda Shadow, słuchajcie, na, na tuk-tuku. Łohoho. No to gościu. A my sobie idziemy. O, street food wieczorny.
I jak ktoś lubi kaczuszka po pekińsku. Może być? Oj, pyszności. Także jest wieczór. Już biali wychodzą, bo da się żyć. <laughs> Dzisiaj. Grill, no nie, grilla to już nie chcę. Już mi przeszedł grill, bo przegięcie ostatnio. No i wszystko, co dobre, dobrze się kończy. I szybko. My wracamy już do domu, bo kolejny etap. Dla mnie przynajmniej dzisiejszy dzień jeszcze się nie kończy. A co się u mnie dzieje, to później zobaczycie, jaka będzie niespodzianka. Okej.
<laughs> Dobry?
A więc dobry wieczór.
A się... Dobry wieczór.
Dzisiejszy dzień kończy się o normalnej godzinie, ale yy, no nie kończy się dla mnie.
Mhm.
Yy, kończy się yy, dla Natalii, która dzisiaj pójdzie tutaj spać, a ja jadę w podróż. Dlatego yy, ten odcinek dzisiejszy jest taki no, kró- krótszy niż inne pozostałe. Yy, wybieram się w podróż, pokażę, pokażemy to wszystko, jak wrócę, jak zdołamy zmontować to także jak będzie kolejny odcinek. A tutaj na tą chwilę wszyscy przetrwali wężowisko, <laughs> wszyscy cali i zdrowi.
Ze mną zostaje e, sąsiedzki piesek i tramwaj.
Także tak, tak.
<laughs>
Także yy, no, rozjeżdżamy się z Natalią na jeden dzień, a że jedna kamera, no to trudno. Dziękujemy jeszcze raz za łapki, za komentarze, za subskrypcje. Yy, I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska!
Pa, pa!